To y, najpierw chciałam wszystkich przywitać, podziękować za, za to, że przyszliście i zaprosić na górę i tam będziemy dalej. Dobrze? Jeszcze raz chciałam wszystkich bardzo serdecznie, serdecznie powitać y, na tej uroczystości takiej oficjalnej otwarcia y, nowego budynku, można tak powiedzieć, starego, ale nowego, y, który jest teraz, y, niedługo będzie siedzibą naszej firmy. To już przeniesiemy sobie siedzibę. Chciałam też, wszyscy, którzy są tu zgromadzeni, są w jakiś sposób związani. W jakiś tam mają swój udział w tym, że, że to powstało, że to jest, że, że to skończyłam. No, nie umiem przemawiać, więc <laughs> proszę mi wybaczyć, w ogóle się bardzo stresuję. Nie ma jednego wielkiego tutaj nieobecnego mojego męża, który nad tym wszystkim czuwał i któremu w zasadzie największe podziękowania powinny się tutaj należeć, bo gdyby nie on, pewnie by tego w ogóle nie było. No ale siła wyższa. Natomiast wszyscy tutaj, którzy są, no to wszystkim chciałam każdemu z osobna i wszystkim razem podziękować za to, że wspieraliście mnie, że wszyscy dodawaliście mi otuchy i pomagaliście w tym, żeby, żeby to wszystko, co jest, żeby to osiągnąć. Także chyba tyle ode mnie.
Pani mówi, że nie umie przemawiać, pani doktor.
Nie umiem, bo w ogóle co innego chciałam powiedzieć, a co innego powiedziałam, także już ręce trzęsę.
A może sobie umie.
Ja, a jeszcze, jeszcze właśnie jednego pana bym